Cześć, tu Karolina. Dzisiaj przychodzę z filmikiem zakupowym. Chciałam Wam pokazać, co kupiłam w Actionie i w sklepiku Gosi. W Actionie kupiłam takie dla dzieci. Tak to będzie wyglądać po złożeniu, taka choinka, taka ozdoba stojąca, żeby tak z dziećmi coś tam zrobić, spróbować przynajmniej, <laughs> bo może są jeszcze za małe, zobaczymy. Taki do embossingu folder, plaster miodu. Taka dla dzieci to tak tylko Wam przelecę, znaczy taka do kartek. Już tyle osób pokazywało, już tyle filmików widziałam, że tylko tak Wam przelecę. Jakby ktoś był, ktoś, kto jeszcze nie widział, może taki czarno-biały. No nie było za dużego wyboru u mnie w Actionie, no ale myślę, że to no, wzięłam takie, które na pewno wykorzystam, bo takie motywy zwierzęce fajnie wyglądają na kartkach, a no, święta z Mikołajem mi się nie kojarzą za bardzo, bo Mikołaj jest dużo wcześniej, no i wzięłam takie bardziej zwierzęce. I taki blok <clears throat> z jednolitymi kartkami, takie przetarcia do jakichś vintage'owych prac, takie fajne tła jakby bałaganiarskie. Więc to by był Action. Okay. I teraz sklepik Gosi. Tutaj mam pistolet do kleju z taką bardziej precyzyjną końcówką. Ja już mam taki stary, bardzo brzydki, więc i ten ma też włącznik, więc też myślę fajnie. Kleję, więc tak na zapas wzięłam, bo mam nadzieję, że już do końca roku nie będę składać żadnego zamówienia, <laughs> ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I takie z DecoArtu metaliczne farby Tin, Vintage, Brass i Copper, żeby tak było. Dobrze, zrobimy zaraz. To by było to. Nie wiem, gdzie to by odkładać, żeby mi dzieci tego zaraz nie porwały. I teraz będzie trochę papierów, ale jeszcze zanim papiery, taki foamiran. W sumie nie pomyślałam, bo wziąłam tylko po takich A4, ale myślę, że spoko. O tak akurat, że mi nie zostanie nic.
Z takich drobnych rzeczy trochę tekturek, taka para młoda, dzieciątko dwuwarstwowe, serwetka, taki duży napis album, bardzo mi się spodobał. Trzy takie napisy nowożeńcy i szczęścia w każdej minucie. To widziałam właśnie u Moniki Konki i bardzo mi się to takie właśnie uniwersalne wydało i bardzo fajny taki zwrot na kartkę. Dwa wykrojniki. Tak, taka i taka choineczka. Też dla świątecznych. Też mi się choinki właśnie podobają, a nie miałam. I teraz taki dinusiowy blok 20 na 20. Do tego wzięłam sobie też takie dwie tekturki, były dinozaury, więc sobie wzięłam. I tutaj taki fajny, myślę, że będzie. Mój syn właśnie jest na etapie dinozaurów, <laughs> bardzo lubi teraz wszystko, co jest z dinozaurami, więc tak myślę, że coś mu tam zrobię może. Taki jakiś albumik. Tak, no nie wiem, jak to się stało, ale miałam dwa w zamówieniu, więc może lepiej, <laughs> będzie większy album. I wzięłam też takie dużą kartę 30 na 30 z dinozaurami. Więc to by było to. Taka jedna kolekcja. To już będzie szybciej, bo mam wszystko już pootwierane. Takie dodatki vintage'owe. Takie 15 na 30. Takie dodatki, takie rameczki fajne. Tego chyba nie ma w żadnych dodatkach do kolekcji. I takie z Mój Skarb Dziewczynka, to są karty do Project Life'a. Także fajnie, dziękuję bardzo. To takie miłe jest, jak są jakieś gratisy. Kolekcję Vintage Bizu, małą, do Project Life'a, die-cutsy, napisy i kolekcję 20 na 30, ale to też Wam nie będę pokazywać, bo to można zobaczyć sobie na kanale Craft O'Clock. Też właśnie jeszcze koperty i dodatki do wycięcia. I jeszcze, no to są takie też świąteczne ozdoby, znaczy no do kwiatków.
Tu są <laughs> moje dzieci, przepraszam, ale no, wolę w dzień to nagrać, bo przynajmniej kolory są rzeczywiście takie, jak mają być. Mam nadzieję, że <laughs> dadzą mi dokończyć. Z fabryki dekoru Huge Winter. To Wam pokażę, bo nie widziałam tego, żeby ktoś już to pokazywał. Takie drzewka. Takie wzorki geometryczne. To jest róż, znaczy ja myślałam o swoim albumie do zrobienia, ale nie był taki fajny vintage'owy, ale niestety go nie było. Jednak go nie było. Pani dzwoniła właśnie powiedzieć, że go nie ma i wybrałam sobie taki. To, że mam dwóch synów, to nie <laughs> oznacza, że nie mogę mieć różowego albumu. Mi się ten papier właśnie bardzo podobał też, ale wybrałam w końcu, zdecydowałam się na tamten, a skoro tamtego nie było, to wzięłam sobie ten i właśnie pani fajnie dzwoniła się zapytać. Potem całkiem jej namieszałam w tym, a bardzo cierpliwa pani Ula, <laughs> więc dziękuję bardzo za takie. To jest też fajne, że klient się nie czuje, że robi kłopot. Całkiem potem zmieniłam prawie pół zamówienia, więc dziękuję. <laughs> Tu są takie dodatki. Karty właśnie tu są z dwóch stron, więc no. Z drugiej strony są po rosyjsku, więc tak może Wam pokażę. Tak, i takie napisy. Potem taką dziecięcą, bo prawdopodobnie będę robić w najbliższym czasie dosyć sporo dziecięcych albumów. Tak, takie trochę plany. <laughs> I takie też tutaj My Little Panda Boy, ale myślę, że do dziewczynki też by to może pasowało. Ten niebieski jest taki jasniutki, fajny. Tutaj też właśnie te angielskie Wam tylko pokażę. Day of Your Baptism to też jest fajne, że właśnie pomyśleli o chrzcinach. Tu są z jednej strony te. Tak i właśnie liczby. Ja lubię takie, właśnie często robię takie albo na taki wodospad na cały rok, albo z całego roku dziecka, albo strony takie lubię. <clears throat> Właśnie każda strona na jeden miesiąc, więc też fajnie. Tutaj takie z misiami panda, właśnie dodatki, taka <laughs> słodka ta panda jest. Bardzo fajny też ten odcień niebieskiego, taki jaśniutki. Są takie geometryczne zwierzątka na tym, topeczki śliczne, te bambusy, taka żółta żarówa trochę.
Chorągiewki, murki, takie paski z przeszyciami, liście, takie bambusy z liściami połączone i taki alfabet. Więc to by był Little Panda. Jeszcze tu mam Little Bear. Też właśnie taka trochę vintage'owa, nie wiem czemu. Skojarzyła mi się z albumem, z którym kiedyś robiłam i tak jakoś nie wiem, czy mam sentyment do tego, ale no po prostu wybrałam, podobało mi się. Do tego są też takie koperty. One są 20 na 20 chyba. Albo nawet trochę mniej, nie wiem. 20 chyba na 20. No myślałam, że będą większe, ale nie szkodzi. Fajne, takie słodkie, to jest takie malutki format. I tu każda strona jest inna, co też się zdziwiłam, bo miałam tą kolekcję z jednorożców i tam było po dwie karty, więc w sumie no nie zwróciłam uwagi na okładce, że każda jest inna, ale fajnie. Tutaj taki ciemny, tutaj takie napisy. I love Little Bear. Nutki fajne też. Tutaj takie zygzaczki, takie kwiatuszki, kratka. Nie wiem, czy będzie to fajnie widać, czy trochę światło. Nie, chyba światło tylko przeszkadza. Tutaj takie zygzaki żółto-niebieskie, kropeczki takie na ciemnym tle. Tutaj gwiazdki na brązowym. Taka marokański tapeta jakby. Tutaj taka żółta, kratka żółto-niebieska, kwiatuszki takie trochę jaśniejsze na niebieskim tle, paski. I właśnie jak to dopiero zobaczyłam, to mi się skojarzyło z tym albumem, co kiedyś robiłam dla mojego bratanka. Nie pamiętam tej kolekcji, ale właśnie te z tymi tagami się skojarzyło. Tu są co prawda napisy tylko po rosyjsku. Druga strona ma po prostu kratkę, więc jak ktoś nie chce, to może wykorzystać, ale tutaj są tylko dwa takie te tagi z napisami, więc myślę, że to jest fajnie do wykorzystania. Tutaj taka kratka, tak jak mówiłam, brązowa. No a tutaj jedynie grafiki do wycięcia i myślę, że to wystarczy. A tutaj są takie paseczki.
No, część papieru pójdzie po prostu na jakieś te kieszonki czy coś, a te grafiki myślę powycinam i też będzie fajnie to wyglądać, jak takie dajkaty po prostu, więc to i wzięłam też, dla chłopca chciałam i dla dziewczynki i zupełnie nieświadomie, w sumie dopiero właśnie jak otwierałam i zobaczyłam, wzięłam Little Bunny, mały króliczek, wersja dla dziewczynki. I są <laughs> właśnie, to jest po prostu chłopięca i dziewczęca i mają takie same wzory. Też na to nie zwróciłam uwagi, no bo właśnie to jest to, co zamawiałam przez telefon tak na szybko, jak pani Ula zadzwoniła. Więc nieświadomie wybrałam sobie. I tutaj jest I love little bunny, sweet little bunny, więc takie napisy. Na fioletowym tle tu jest taki turkus, kratka, serduszka na takim brązowym, różowym tle, nutki na zielonym, takim zygzaki. Tutaj też ta właśnie taka tapeta na fioletowym, tutaj taki lekko liliowy, kratka. Mówię Wam kolory, bo nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tutaj różowo takie fioletowe zygzaki, też takie zielono, przybrudzony zielony, też tapeta, serduszka na takim różowym, przybrudzonym. Tutaj też właśnie te kwiatuszki, serduszka na zielonym. Taki, to jest taki morski, taki, no taki ładny, mi się bardzo podoba, o, miętowy bardziej, bo też bardzo mi się podoba te kolory, podobają. A takie paski fioletowo-różowe. I tutaj też właśnie te tagi. I tutaj kratka taka. <laughs> Mój syn śpi. I tutaj też te grafiki właśnie do wycięcia. I z tyłu <clears throat> takie grubsze paski. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że nie będzie więcej zakupów w tym miesiącu. No, myślę, że jakoś dam radę do nowego roku wytrzymać. No i to tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nie widzieliście jeszcze tych papierów, a jak coś, to sobie przewiniecie. Dzięki i do usłyszenia. Pa, pa!